Dalsza części omijania korka i jechania po drodze stanowej do naszej bazy przez sady, pola, przez cały przekrój Kalifornii. Przed nami facet chyba coś wiezie, może orzechy wiezie.
Nie palety chyba.
Jakieś polety tutaj, wiatr mocno wieje, jak tak coś. Tutaj kukurydza, tam wcześniej były orzechy, to widzieliście.
Jak ja bym się zatrzymała na torze.
No ja wiem, że ale ktoś za mną jedzie, nie mogę się tak zatrzymać, bo nie, bo nie zawsze.
Ja wiem. A może tak do samego rana.
Wieczorem.
Wieczorem nic nie będzie widać, ale tak z samego rana.
Wieczorem latarką, z latarką wpadniemy. Tutaj też chyba młode sadzonki.
Z samego rana nie wiem. Tylko gaś.
Ja to bym go wyprzedził, ale
Nie, nie kombinuj, bo to nie Polska.
kiedyś wyprzedzałem, pamiętam. A jak kiedyś gościu e, pick-upem wyprzedzał, to mało co we mnie nie wjechał. Tak wyprzedzał. Jechaliśmy kiedyś coś w Kalifornii i tutaj też cały czas orzechy są. Orzechy tam...
No i Krzysiek mechanik by się ucieszył.
No właśnie Krzysiek mechanik się do nas pyta, byście tam orzechy, jakieś czytanie, czy... A my akurat jechaliśmy tędy, mówimy do, mówię do Kasi, ty patrz, orzechy rosną, więc oni tutaj w tym sklepiku, Kasia, mogą sprzedawać te orzechy takie wtedy.
No na pewno będą sprzedawać, ale już dzisiaj ja nie mam gotówki. Bo to wszystko wydałeś.
No tak, bo trzeba... No ze dwa dolary mam.
Tak.
O, już tam ścina, wyrównuje.
Zbiera chyba te orzechy.
Tak, tak, to jest maszyna do zbierania, bo on...
Zobacz.
Tak, on zie... O.
Ale jajo, widziałeś? Trząsł tym tym, tym drzewem i one spadały.
I one spada. I to spada.
I co on później jakby szczotką zamiatał te orzechy.
Tak.
A później pewnie w ten robił segregację liści i tak dalej, nie?
A, to... No, no, o, następny stop. Tutaj.
Ciekawe, czy to było widać, jak nagrywałeś.
No, może było widać, a to facet pomidory wiezie. Tym, tym trokiem, co tu zakręca z tymi przyczepkami. A tutaj ostatnio, co jechaliśmy, to facet...
A tam jest.
O, tutaj pomidor.
Mroczysko tu był. A ten winogrona wiezie.
A, a ten winogrona wiezie, to chyba na wino takie.
Tak, a tutaj piękne winice są, nie?
Więc się zatrzymujemy do stopa. Nie ma nic.
No możemy jechać.
My, to, to pierwsze, ale to tylko my jesteśmy, więc jedziemy.
Trok się zatrzymał tam.
A, o, jest tych orzechów.
Ale, ale...
Weź, Kasia, ja ci odłączę ten, ten. Weź. Tutaj jest.
Dobra, pokazuję wam orzechy. Ale jak one tak byś trochę zwolnił, jak twoja komórka wypadnie.
Może ci otworzę szybę, co?
Nie wiem, czy zobaczy.
Gdzie coś? Szybko jedzie. Dobra już. Dobra.
Czekaj, poczekaj.
Nie zasłoniłam palcem. Aha.
Czekaj, czekaj, ja złapię. O, to jakie...
Następna maszyna trzęsie.
A nie, a może to trzęsąca maszyna. Nie, on, on orzechy wiezie. Patrz, cały ten ma orzechów.
On zbiera, zamiatają te orzechy z tego.
To ja myślę, że niedługo już nie będzie tych orzechów, żeby sobie pozbierać.
Ja ci nic nie poradzę na to.
No nic, szkoda, ale człowiek przynajmniej zobaczył sobie, bo to też fajnie wygląda.
A ślinka mi leci.
Mnie nie leci, tak się najadłem, że ledwo co do ciężarówki wlazłem.
No ja mam tu orzechy, trochę zostało.
A tutaj to to wiesz, ta, takie to... O, o, o jedzie ta maszyna tutaj stoi.
O, to ta maszyna jest.
Co zbiera? Chyba tak. Tak, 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 to to zbiera. O.
Taka y, zamiatają, nie?
Tak, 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 tak. Fajnie to wygląda.
Jak ulicę, to tak zamiatają pod tymi drzewami.
No tutaj...
A ten co robi?
Wrzuca orzechy, tu też są orzechy.
Tak samo inna maszyna, nie?
Tak, tak. I tam co jechaliśmy to była... Co mówiłem ci, że to orzechy, to była cała taka kupa tych orzechów. Tutaj to jest produkcja na skalę przemysłową, to wiecie, to jest... E, no, przyczepa, przyczepami to wożą, nie tak jak w Polsce ktoś ma jedno drzewko, parę tych spadnie, nie, to to jest wszystko jest. A tutaj chyba brzoskwinie są, tutaj rosną, takie ładnie przycięte. No i mamy następny stop, ale my mamy jeszcze dwie mile do naszej drogi Highway dwadzieścia sześć. Więc tu teraz jest stop znowu. Ale powiem wam, ja lubię ten, tą drogą jeździć. Kasia też. Jest tak przyjemnie, człowiek na zielone popatrzy też na tą okolicę, jak to wygląda tutaj ta produkcja w Kalifornii.
Ludzie trochę tak myślą, co jeżdżą, nie?
No a bo my, my cały czas jeździmy praktycznie tymi autostradami, to raz na jakiś czas można pojechać i taką drogę.
Taka tuja, pokaż jaka wielka tuja.
To nie tu jakaś, to chyba cis jest.
A może i cis.
To to jest w ogóle szkoła chyba jakaś taka. Czy jakaś taka, bo to jest do dwudziestu pięciu ograniczenie.
Może szkoła jest.
Jakaś...
Tutaj chyba.
To...
A tutaj była chyba, ale zamknęli.
Hmm. A, może, może. Więc jedziemy. pięćdziesiąt pięć, tutaj jest na takiej bocznej.
Tutaj to są te.
Tutaj ogrodzone, może ktoś kradł.
Nie, może są te.
Ekologiczne jakie.
Tak.
O, organiczne, organiczne, ekologiczne.
Organi.
Czyli w Polsce po polskiemu ekologiczne.
Takie normalne.
Takie normalne jak w Polsce rosną. A i tutaj tak samo. Tak jak mówiłem na którymś filmiku, po prostu to są podzielone. Jedni tutaj e, mają orzechy, drudzy mają, e, no nie wiem, tam maliny, truskawki i takie są te strefy, kto gdzie co tam uprawia, produkuje, czy... Więc tutaj są orzechy. Ja się właśnie z Kasią ostatnio zastanawiam się, kiedy oni je zbie- będą zbierać. O.
No to nie orzech.
O nie orzechy, a przed nami jedzie ten facet z winogronami, na wino chyba. Bo jakieś takie wybrane ma te winogrona, więc winko będzie jakieś pędził.
No. Tam pilnuj czas.
Pilnuję, pilnuję, jeszcze, się, jeszcze trzydzieści minut, trzydzieści sekund, sekund mogę nagrać, ale to już chyba koniec, bo ja zaraz muszę skręcić. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia, do następnego razu.